Witamy w naszym studiu. Dzisiaj chcemy Wam opowiedzieć trochę więcej o tłustym czwartku.
Warto najpierw powiedzieć, że to forma uczczenia ostatnich dni karnawału. Już za chwilę rozpoczniemy Wielki Post. Tłusty czwartek rozpoczyna ostatni tydzień karnawału.
I stąd zwyczaj jedzenia w tłusty czwartek rzeczy takich jak pączki czy faworki.
Dokładnie. A wiesz, że pączki w wersji słodkiej przywędrowały do nas dopiero w XVI wieku z Arabii?
Naprawdę?
Zobaczmy zresztą, jak to mogło wyglądać.
Mmm, wyborne te pączki.
Zaiste, ciekawe mają wynalazki kulinarne w tej Arabii.
Czy to nadzieje z konfiturą?
Chyba tak, słyszałem ówdzie, że le- y, kucharz ma przygotować pączki z czekoladą.
Mmm, delicje!
Wiesz, że dawniej jedzono też inne potrawy w, trus- w tłusty czwartek? Dziczyznę, kapustę ze skwarkami, kaszę.
Naprawdę?
A po wszystkim trzeba było wszystkie naczynia i garki wyczyścić wrzątkiem.
Czy miało to związek z Wielkim Postem?
Tak, chodziło o to, żeby nie został żaden tłuszcz. W końcu Wielki Post to czas umartwiania i poszczenia. Odmawiamy sobie różnych przyjemności. Zresztą zobaczmy.
Ola Boga, ile tego szorowania tych garnków po tym karnawale.
Nie biadol, toż to trzeba się wyszaleć. Czeka nas 40 dni bez żadnych przyjemności. Jak Wielki Post, to Wielki Post.
Ale trudno to wymyć.
Dzisiaj chyba nikt już tak solidnie do Wielkiego Postu się nie przygotowuje.
Ostatni tydzień karnawału kojarzy się nam co najwyżej z taką sytuacją.
Ola Boga, jaka długa ta kolejka.
Ciekawe, czy złapie się na jakiegoś pączka z karmelem.
Ludzie, nie pchajcie się, ja tu stam pierwszy.
Co tak długo?
To już wszystko, co chcieliśmy Wam dzisiaj pokazać.
Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.